Ja w swoim imieniu chciałem złożyć całej społeczności rekordowej, wszystkim pracownikom Sportowej Spółki Akcyjnej, firmy S I, pracownikom szkoły, pracownikom B T S-u, nauczycielom, zawodnikom seniorów, seniorek oraz grup, grup młodzieżowych chciałem złożyć najserdeczniejsze życzenia świąt spokojnych, radosnych, takich typowo rodzinnych, okraszonych oczywiście trafionymi prezentami. A z drugiej strony, jeśli chodzi o przyszły rok, to mam tylko jedno życzenie, żebyśmy wszyscy byli zdrowi i żeby na świecie było spokojnie, a przede wszystkim, żebyśmy ten rok przyszły mieli lepszy niż ten, który mieliśmy w tym roku.